Rozdział trzynasty. Cenna dusza od Pana. Miłosierdzie góruje nad sądem. Jakub dwa trzynaście. Każdego dnia nauczałem nowych wierzących w naszej celi. Sprawiedliwość i prawda kwitły. Mężczyźni z dnia na dzień wzrastali w łasce i poznaniu. Niektórzy z nich składali świadectwo, że w momencie, gdy Duch Święty ich osądził i gdy pokutowali ze swoich grzechów, całe ich życie i wszystkie złe uczynki mignęły im przed oczyma jak film w kinie. Pewnego ranka wezwał mnie do siebie dyrektor więzienia. Uprzejmie zaoferował mi filiżankę herbaty i poprosił, bym usiadł na miękkim krześle. Yun, wiem, że wierzysz w Jezusa, powiedział. Zdecydowałem dziś dać ci specjalne zadanie. Myślałem, że poprosi mnie, bym donosił na moich współwięźniów. W celi numer dziewięć jest morderca o imieniu Huang, kontynuował dyrektor. Codziennie próbuje się zabić. Jest szalony i gryzie swoich współwięźniów. Postanowiliśmy przenieść go do twojej celi. Chcielibyśmy, abyś od dziś aż do dnia jego egzekucji uważał na niego i pilnował, by nie zrobił nic złego ani sobie, ani innym więźniom. Jeśli nie będziesz wystarczająco czujny i uda mu się popełnić samobójstwo, pociągniemy cię za to do odpowiedzialności. Gdy to usłyszałem, od razu wiedziałem, że Huang jest cenną duszą od Pana, którą trzeba ratować. Przekazałem tę wieść współwięźniom, byli przerażeni, nie chcieli go w celi. To nie człowiek, to diabeł, powiedział jeden z więźniów. Wszyscy wyrazili swoje niezadowolenie. Bracia, zanim uwierzyliśmy w Jezusa, byliśmy dokładnie tacy sami jak On, powiedziałem spokojnie po chwili. My też byliśmy jak demony. Lecz Jezus uratował nas wszystkich chwilę przed naszą śmiercią. Musimy okazać temu człowiekowi miłosierdzie i traktować go tak, jakby był samym Jezusem. Moi współwięźniowie zdali sobie sprawę, jak prawdziwe były to słowa i diametralnie zmienili swoją postawę. Oczekiwali Honga tak, jak oczekuje się dawno niewidzianego przyjaciela. Gdy następnego ranka wprowadzili Honga do naszej celi, pomyślałem sobie, że wygląda jak człowiek opętany przez cały legion demonów, który jest opisany w piątym rozdziale Ewangelii Marka. Kajdany oplatały mu ręce na plecach i kostki u nóg. Plugawe słowa wychodziły z jego ust. Niestrudzenie próbował okaleczyć swoje ciało łańcuchami u nóg. Był dziki i pełen nienawiści, a miał przecież tylko dwadzieścia dwa lata. Huang nie mógł ruszyć ani ręką, ani nogą. Ale gdy tylko któryś z więźniów zbyt się do niego zbliżył, próbował odgryźć mu ucho albo nos. I choć był ciasno związany, podskakiwał w tej pozycji tak długo, aż wychodziły mu na wierzch białe kości. W celi numer dziewięć więźniowie traktowali go jak zwierzę, kopali go i bili. Przez wiele dni nie dawali mu nic do jedzenia. Drażnili go, stawiając mu jego posiłki na ciele.
Na jego odzieniu było mnóstwo plam. Pewnego dnia z czystej desperacji i bólu Hoang odczekał, aż nikt na niego nie będzie patrzył i najmocniej jak tylko potrafił walnął głową w ścianę, zamierzając odebrać sobie życie. Przeżył, choć w ścianie zostało wgniecienie. Z chwilą, gdy wszedł do naszej celi, poczuł, że tu jest inaczej. Wszyscy okazywaliśmy mu miłość i współczucie. Przyjęliśmy go z otwartymi ramionami, starannie układając jego rzeczy przy jego pryczy. Przez wiele dni nie był myty z powodu oplatających go łańcuchów, więc okropnie śmierdział. Dzięki Bożej miłości w naszych sercach pokochaliśmy Hoanga. To jest Yun, zwrócili się do niego współwięźniowie, wskazując na mnie palcem. Jest naszym przywódcą i chrześcijańskim pastorem. Bracie Huang, wszyscy byliśmy przestępcami, powiedziałem mu. Nie bój się, zajmiemy się tobą. Nakłoniłem go, by usiadł i się nie denerwował. Poprosiłem wszystkich, by dali Huangowi trochę swojej cennej pitnej wody. Napełniliśmy miskę i postawiliśmy ją w pobliżu Huanga. Urwałem kawałek swojej koszuli i zanurzyłem go w wodzie. Potem delikatnie zmyłem brud i zaschniętą krew z jego twarzy i ust. Wytarłem go i urwałem kawałek swojego koca, by obmyć skaleczenia, jakie powstały pod łańcuchami na jego rękach i nogach. Za pomocą odrobiny pasty do zębów zdezynfekowałem otwarte rany, po czym zabandażowałem je starannie. Huang nie wypowiedział ani słowa. Siedział szeroko otwartymi oczami i bacznie się nam wszystkim przyglądał. Wiedziałem, że Pan już dotyka jego serca. W czasie posiłku każdy z nas odstąpił mu część swojego ryżu. Później wygłosiliśmy modlitwę pańską i przystąpiliśmy do jedzenia. Karmiłem Honga łyżką. Potem cichutko zaśpiewaliśmy pieśń, której wszystkich nauczyłem, opartą na Ewangelii Mateusza, szósty rozdział, dwudziesty piąty do trzydziestego czwartego wiersza. Nasz niebiański Ojciec jest bogaty w miłosierdzie, codziennie nas żywi i przyodziewa. Będziemy Go uwielbiać i pokornie naśladować, bo nasz Pan przyodziewa trawę polną. Nie troszczcie się, co będziecie dziś jedli, albo co będziecie jutro pili. Nasz niebiański Ojciec na pewno was pokrzepi. Przypatrzcie się wróbelkowi fruwającemu wokoło, przypatrzcie się liliom polnym, nie pracują ani przędą, a Pan przyodziewa je tak okazale. Czy my nie jesteśmy bardziej tego warci niż one? Bracia, zmieńmy nasze serca i idźmy za Chrystusem, bo ten świat nie jest naszym domem. Później mówiłem o słowach Jezusa z szóstego rozdziału Ewangelii Mateusza, wskazując różnicę, jaka jest pomiędzy naszymi ziemskimi ojcami a Ojcem w niebie i podkreślając wartość ludzkiego życia. Tak się składało, że tego wieczora na kolację mieliśmy dostać naszą cotygodniową bułeczkę mantą. Wszyscy bracia spoglądali na mnie. Wiedziałem, że są bardzo głodni. Już dziś dzieliliśmy się z naszym nowym przyjacielem Hongiem ryżem i wodą, powiedziałem do nich, więc teraz niech każdy zje swoją mantą. Mam jednak nadzieję, że jutro każdy z nas podzieli się z nim swoją zupą.
Najpierw nakarmiłem Honga, potem sam zabrałem się za swoją porcję. Gdy ugryzłem swoją mantą, zabrało mi się na płacz. Umarłem za ciebie na krzyżu. Usłyszałem w sobie delikatny głos. Jak możesz okazać mi miłość, gdy jestem głodny, spragniony, zamknięty w więzieniu? Jak traktujesz najmniejszego spośród moich braci, tak też i traktujesz mnie. Zrozumiałem nagle, że Bóg chce, bym ofiarował resztę swojej mantą Hongowi. Pochyliłem głowę i zapłakałem. Panie, ja też umieram z głodu. Też jestem głodny, powiedziałem. Przypomniał mi się fragment pisma. Któż nas odłączy od miłości Chrystusowej? Czy utrapienie? Czy ucisk? Czy prześladowanie? Czy głód? Czy nagość? Czy niebezpieczeństwo? Czy miecz? Rzymian osiem trzydzieści pięć. Zapakowałem resztę mojej bułeczki mantą w chusteczkę i schowałem za pazuchą dla Honga. Natychmiast wróciły do mnie pokój i radość. Następnego dnia rano dali nam na śniadanie wodnistą zupę z makaronem, którego było zaledwie kilka nitek. Wszyscy podzieliliśmy się zupą z Hongiem, lecz nie zadowoliła go nawet powiększona porcja. Umrę. Dlaczego nie dacie mi odpowiedniej ilości jedzenia? Krzyknął do strażnika. Próbujecie mnie zagłodzić na śmierć, zanim poddacie mnie egzekucji? W tym momencie przemówił do mnie Pan. Pośpiesz się, wyjmij mantą za pazuchy i nakarm go, usłyszałem. Stojąc tyłem do Honga, połamałem bułeczkę na kawałki, po czym umieściłem ją w jego misce z zupą. W tej samej chwili kamienne serce Honga pękło. Zsunął się ze swojego krzesła, uklęknął na podłodze i zapłakał. Starszy bracie, za co mnie tak kochasz? Spytał. Dlaczego wczoraj nie zjadłeś swojego chleba? Jestem mordercą, znienawidzonym przez wszystkich ludzi. Nawet moi rodzice, mój brat i siostra oraz moja narzeczona wyparli się mnie. Za co mnie tak kochasz? Nie mogę teraz odpłacić ci za twą dobroć, lecz gdy umrę i będę duchem, wrócę do twojej celi i będę ci służył w zamian za twoje dobre uczynki. Wiedziałem, że to dobry moment na podzielenie się z nim Ewangelią. Jezus cię kocha. Dlatego jesteśmy mili dla ciebie, odpowiedziałem mu. Gdybyśmy w Niego nie wierzyli, traktowalibyśmy cię tak samo jak ci z celi numer dziewięć. Powinieneś dziękować Bogu za Jego Syna, Jezusa Chrystusa. Panie, dziękuję Ci za to, że kochasz takiego grzesznika jak ja, rzekł nagle Hong. Ten zatwardziały przestępca ze łzami w oczach przyjął miłość Jezusa w swoim sercu. Został uwolniony od ciężaru grzechu. Wszyscy pozostali więźniowie byli uszczęśliwieni. Zdali sobie sprawę, że tylko miłość Boga może dać nadzieję niewolnikom grzechu. Od dnia, gdy Hong przyjął zbawienie, atmosfera w celi bardzo się poprawiła. Zaczęliśmy razem śpiewać. Hong uczył się ile tylko mógł. Uczyłem go o Jezusie, jego życiu, nauczaniu, cierpieniu, jego zmartwychwstaniu i powtórnym przyjściu. Samobójstwo to grzech, ostrzegłem Honga.
Gdy to usłyszał, padł na kolana i wyznał swój grzech. Poprosił mnie, bym postawił kołnierz jego koszuli, w którym ukrywał małą żyletkę, za pomocą której przy najbliższej sposobności chciał odebrać sobie życie. Całkowicie załamany Huang podzielił się ze mną historią swojego życia. Jego ojciec był majętnym dyrektorem przedsiębiorstwa i członkiem partii komunistycznej. Po ukończeniu szkoły średniej Huang został skierowany do pracy w elektrowni jako technik. W wieku dwudziestu lat zaręczył się. Narzeczona bardzo go kochała, lecz on dał się wciągnąć do lokalnego gangu. Szybko szedł na manowce. Dużo pili każdego dnia, okradali sklepy, mordowali niewinnych ludzi i gwałcili kobiety. Jeden z członków gangu został aresztowany i przesłuchany. Doniósł służbom bezpieczeństwa na Honga. Wkrótce również jego aresztowali. Dzięki interwencji ojca sędzia łagodnie potraktował Honga i choć został uznany winnym morderstwa, dostał wyrok trzech lat pozbawienia wolności. pierwszego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku ojciec Honga zapłacił wysoką łapówkę, by szybko wydostać syna z więziennego obozu pracy. Choć był wreszcie wolny, jego życie było pozbawione celu. Czuł, że nie ma po co żyć i pogrążył się w głębokiej depresji. Znów wpadł w złe towarzystwo. Pewnej nocy poszedł z kolegą się napić. Życie jest takie beznadziejne i pozbawione sensu, stwierdzili wspólnie. Jeśli nam obojgu nie chce się żyć, to umrzyjmy razem. Obaj upojeni alkoholem przyjaciele zawarli pakt samobójczy. Z magazynu elektrowni, w której swego czasu pracował Hong, postanowili ukraść dwie torby dynamitu, po osiem kilo materiału wybuchowego w każdej z nich. Postanowili się bić do czasu, kiedy zginie pierwszy z nich. Ocalały miał przenieść ciało zmarłego do potężnego transformatora mocy, w którym dynamit zostałby zdetonowany. Tym sposobem dwaj kamraci zginęliby razem. Zaczęli walczyć metalowymi pałkami. Ramię Honga ucierpiało, lecz udało mu się jeszcze zadać przeciwnikowi cios w głowę, który okazał się śmiertelny. Czaszka przyjaciela rozwarła się i wypłynął z niej mózg. Huang, gdy to zobaczył, był tak przerażony, że uciekł. Nie wrócił nawet po dynamit. Wiedział, że władze będą go szukać. Postanowił więc udać się w podróż po Chinach i zażyć uciech grzesznego życia. Gdy wyprawa dobiegła końca, postanowił wrócić do domu i po raz ostatni przed odebraniem sobie życia zobaczyć swoją rodzinę. By sfinansować wspomnianą podróż, kupił ostry nóż i rabował sklepy. W drodze dopuścił się gwałtu na wielu młodych i niewinnych dziewczętach. Odwiedził kilka słynnych świątyń buddyjskich, by oddać cześć bałwanom w nadziei, że znajdzie wreszcie pokój w swoim sercu. Grzechy i żądze, w jakie popadł, nie dały mu jednak satysfakcji. Przeciwnie, tylko pogorszyły jego stan. Po zakończeniu swoich wojaży wsiadł do pociągu, który miał go zawieźć do domu, by mógł po raz ostatni zobaczyć się z rodziną. Przygotował się też na popełnienie samobójstwa. Kupił dwa opakowania środków nasennych. Gdy pociąg zatrzymał się tuż przed stacją docelową, wyskoczył. Nie chciał pojawić się w domu przed zmierzchem, więc ukrył się w krzakach.
Dojrzała go jednak milicja i został aresztowany. W jego torbie znaleźli nóż, narzędzie mordu i list pożegnalny, w którym przyznawał się do licznych popełnionych przez siebie przestępstw. Tym razem ojciec nie mógł mu już pomóc. Jego serce pękło bezpowrotnie, gdy ojciec przysłał mu do więzienia koszulę. Na jej plecach widniał napis: Nie mogę się z tobą teraz zobaczyć. Do zobaczenia w dniu egzekucji. Teraz jednak Huang odpokutował za swoje grzechy i stał się nowym stworzeniem w Chrystusie. Lubił śpiewać pieśń, której go nauczyłem. Kocham Jezusa, kocham Jezusa. W każdym dniu mojego życia kocham Jezusa. W dni słoneczne kocham Go, w dni pochmurne kocham Go. Dzień po dniu tak kocham Jezusa. Zmiana, jaka nastąpiła w jego sercu, skłoniła nas, by nadać mu nowe imię. Huang Eong, Huang Huang, łaska i światło. I choć wiedział, że niebawem umrze, zadawał wiele pytań, jak przeżyć resztę swoich dni, by w pełni oddać chwałę Jezusowi. Zazwyczaj, gdy robiliśmy zbyt wiele hałasu, strażnicy karali nas okrutnie. Kazali nam wtykać głowy w mały otwór u dołu drzwi naszej celi, którego wymiary wskazywały na to, że to jest właśnie jego prawdziwa funkcja. Potem kopali nas po głowach i bili kolbami karabinów. Dlatego zawsze prowadziliśmy nasze uwielbienie i modlitwę bardzo cicho, upewniwszy się wcześniej, że za drzwiami nie stoi żaden strażnik. Za to Huang wychwalał Jezusa tak głośno, że często był uciszany przez strażników. Jednak z uwagi na zbliżającą się egzekucję nie stosowano wobec niego żadnej kary. Ponieważ nie miał nic do stracenia, śpiewał zawsze najgłośniej, jak tylko mógł. Cela numer dwa stała się centrum chwały i uwielbienia. Wielu więźniów z innych cel dotykały słowa, które słyszeli. Huang poprosił mnie, bym wyciął na naszej ścianie znak krzyża. Cement na niej był bardzo twardy, lecz wszyscy razem zabraliśmy się do pracy, by ubłogosławić naszego brata. Huang powiedział, że gdyby strażnicy zauważyli krzyż, on weźmie na siebie pełną odpowiedzialność. Za każdym razem, gdy wypuszczali nas na dwór, szukaliśmy kawałków szkła i starych gwoździ, za pomocą których moglibyśmy drapać znaki na ścianie. Wyryłem wielki krzyż. Narysowaliśmy też kulę ziemską, a poziomo pod krzyżem umieściliśmy napis: ponieważ Bóg tak umiłował świat. Huang poprosił nas też, byśmy pod krzyżem wykuli obraz grobu, na którym miało widnieć jego nowe imię, by pokazać, że należy do Jezusa. Gdy skończyliśmy, Huang zapłakał i krzyczał z radości. Rysowaliśmy dalej, aż wszystkie cztery ściany celi pokryły się wieloma wersetami biblijnymi, takimi jak syn marnotrawny powrócił, w trosce złóż swoją ufność w Panu i gdyż wszyscy zgrzeszyli, brak im chwały Bożej i są usprawiedliwieni darmo z łaski Jego przez odkupienie w Chrystusie Jezusie. Rzymian trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery.
O dziwo, strażnicy, choć widzieli nasze dzieło sztuki, nigdy nie powiedzieli o nim ani słowa. Krzyż i wersety biblijne do dziś znajdują się w tamtej celi. Setki więźniów czytały te słowa i wielu przywiodły one do upamiętania i złożenia swojej ufności w Jezusie. Używając małych agrafek z więziennych pakietek jako igieł, ostrożnie wyciągaliśmy nitki z naszych ręczników. Każdy z nas wyszył sobie drobny krzyżyk u góry, po lewej stronie więziennego uniformu. Czerwony krzyż wyhaftowaliśmy na koszuli Huanga. Nowi wierzący byli zainspirowani. Mieli w sobie tyle siły i zachęty, że nosili swój krzyż na klatce piersiowej. Pewnego wieczora, szesnastego sierpnia, ochrzciliśmy brata Huanga. Każdy więzień dostawał z kuchni kubek wody, który stanowił dzienną rację, lecz tego dnia każdy ofiarnie podarował połowę jej objętości, tak byśmy mieli wystarczającą ilość wody, by polać nią głowę Huanga w akcie chrztu. To był najlepszy chrzest, jaki mogliśmy zaaranżować w takich warunkach. Czy Jezus może też zbawić moją rodzinę? Zapytał Huang po chrzcie. Czy moja matka, ojciec, bracia, siostry i moja była narzeczona mogą uwierzyć i być ze mną w niebie? Przekazałem mu, co obiecuje Biblia. Uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony ty i twój dom. Dzieje apostolskie szesnaście trzydzieści jeden. Huang modlił się całą noc, by jego rodzina poznała zbawienie Boże przez Jezusa Chrystusa. Dzień egzekucji Huanga zbliżał się dużymi krokami. Bardzo chciał napisać list do swojej rodziny. Było to jednak niemożliwe, bo ręce miał wciąż ciasno spięte na plecach. Po nawróceniu się Huang stał się łagodny i całe więzienie widziało różnicę w jego zachowaniu. Błagałem więc władze, by zdjęły mu łańcuchy, zapewniając, że Huang nie stanowi już niebezpieczeństwa i nie będzie próbował popełnić samobójstwa. Władze dały mu większe i luźniejsze kajdany, jednak o całkowitym ich zdjęciu nie było mowy. Regulamin więzienia nie pozwalał bowiem trzymać groźnych więźniów bez zabezpieczeń. Mając luźniejsze łańcuchy, Huang mógł poprosić strażników o pióro i dwie kartki papieru. Usiadł na podłodze, a arkusze położył obok siebie. Przesuwając ręce do boku, mógł pisać, lecz już po kilku słowach w piórze skończył się atrament. Zdesperowany pochylił się i ugryzł palec wskazujący prawej dłoni. Zaczęła sączyć się krew. Powrócił do pisania listu do swoich rodziców. Za atrament posłużyła mu jego własna krew. Pisał: Drodzy tato i mamo, nigdy więcej was nie zobaczę, lecz wiem, że mnie kochacie. Wasz syn okrył was hańbą. Proszę, nie smućcie się po mojej śmierci. Chcę wam jednak przekazać wspaniałą wiadomość. Nie umrę, bo otrzymałem żywot wieczny. W więzieniu spotkałem miłosiernego człowieka, szanowanego brata Yuna. Uratował mi życie i pomógł uwierzyć w Jezusa. Kochał mnie, dbał o mnie i karmił mnie każdego dnia. Tato i mamo, jestem w drodze do Królestwa Bożego. Będę modlił się o was wszystkich. Musicie uwierzyć w Jezusa.
Pozwólcie, proszę, by mój brat Yun podzielił się z wami Ewangelią. Gdy was odwiedzi, opowie wam resztę mojej historii. Przyjmijcie życie wieczne. Do zobaczenia w Królestwie Bożym. Wasz syn Huang Eong. Załatwiłem, by list Huanga został przemycony na zewnątrz i dostarczony jego rodzicom. Huang przyjął chrzest szesnastego sierpnia, napisał list do rodziców siedemnastego sierpnia, a osiemnastego został stracony. W ostatnim dniu jego życia w celi panowała napięta atmosfera. Postawiono przed naszymi drzwiami podwójną straż. Co pięć minut strażnicy sprawdzali więźniów, świecąc im latarkami w twarze, by mieć pewność, że wszystko jest pod kontrolą. Wiedzieliśmy, że coś takiego się dzieje tylko wtedy, gdy następnego dnia jeden z więźniów ma być stracony. Wieczorem siedemnastego sierpnia Pan poprowadził mnie, bym umył nogi Huanga za przykładem Jezusa. Huang był bardzo spokojny, uśmiechał się do pozostałych więźniów. Wszyscy znów się spotkamy w Królestwie Niebieskim, mówił nam. Następnego ranka wcześnie zjedliśmy śniadanie. O ósmej wkroczyli strażnicy z listą nazwisk. Wywołali trzy nazwiska. Yon, Huang, Hong. Wychodzić. Niespodziewanie ja i brat Hong tego samego ranka również byliśmy wezwani na naszą publiczną rozprawę. Strażnicy związali nas ciasno od stóp do głów. Zanim zabrali Honga na plac egzekucji, rzucił mi się w ramiona. Do zobaczenia w niebie! Krzyknął. Na placu strażnicy kopniakiem podcięli mu nogi, by klęknął na ziemi. Zdjęli mu kajdanki z rąk i nóg. Włożyli mu kapelusz na głowę. Potępiony zbrodniarz! Wrzasnęli. To był ostatni raz, kiedy widziałem drogiego, cennego brata, Honga, za życia. Wzięli go na stronę i strzelili mu w tył głowy. Słyszałem tylko strzał, który posłał Honga w ramiona Jezusa. Byłem smutny i pełen radości zarazem. Dziękowałem Bogu za to, że mogłem zobaczyć, jak mój brat idzie do Królestwa Boga. Drogocenna jest w oczach Pana śmierć wiernych Jego. Psalm sto szesnasty, wiersz piętnasty. Dziewięciu więźniów męskiego i kobiecego więzienia w Nang poddano tego dnia publicznej próbie i upokorzeniu. Byłem jednym z nich. Wozili nas po całym mieście, odczytywali nasze przewinienia przez głośniki. Byłem bardzo szczęśliwy, że mogłem paradować przed ludźmi z powodu Jezusa Chrystusa. Moje serce podskakiwało z radości. W drodze na proces nie potrafiłem się opanować. Dopiero co widziałem brata Honga przechodzącego do chwały, wieczność była tak blisko mnie. Śpiewałem Bogu w niebogłosy. Kapitan pogroził mi elektryczną pałką. Zamknij się, Jun. Jak możesz śpiewać w takiej chwili? Jeśli nie przestaniesz, obedrę cię żywcem ze skóry. Wszyscy więźniowie byli razem związani łańcuchem, jak zwierzęta i upchnięci w odkrytej naczepie ciężarówki.
Gdy krążyliśmy po mieście, spadł nagle obfity deszcz i zmoczył nas do suchej nitki. Dla mnie było to jak orzeźwienie wprost z nieba. Panie, chce mi się pić z Twojego deszczu łaski, krzyczałem głośno, zmocz nim obficie swojego sługę. Nadal głośno śpiewałem. Ludzie tulili się pod parasolami, patrząc na nas w zdumieniu. Ponieważ wszyscy byliśmy stąd, wielu więźniów wstydliwie chowało swoją twarz w obawie, że zostaną rozpoznani przez przyjaciół lub krewnych. Z tyłu ciężarówki była ze mną pewna młoda kobieta w wieku około dwudziestu lat. Miała na imię Xiaowei. Znalazła się w więzieniu, bo wdała się w bójkę ze swoimi sąsiadami i rozdarła im ubranie. Sąsiedzi mieli znajomości w rządzie i dołożyli wszelkich starań, by ona i jej matka na podstawie jakichś sfabrykowanych oskarżeń trafiły do więzienia. Xiaowei była chrześcijanką, lecz różnie było z jej chodzeniem z Bogiem. Xiaowei zapłakała, słysząc mój śpiew. Skąd w tobie tyle radości w tej ciężkiej chwili? Zapytała. Jak mam się nie cieszyć? Odrzekłem. Dzisiaj uznano mnie godnym cierpień dla imienia Jezusa. Twarz Xiaowei zaczerwieniła się. Znów zaśpiewałem na głos. Choć nienawidzi mnie cały świat, a przyjaciół krąg rozproszył się, choć świątynia ciała zniszczona oszczerstwem, prześladowaniem i biciem, oddaję swoje życie i wylewam krew, by podobać się Ojcu w niebie, by w koronie żywota wejść do Królestwa Boga. Xiaowei nie mogła powstrzymać łez i sięgnęła do kieszeni po chustkę do nosa. Xiaowei, Duch Święty cię opłakuje, zwróciłem się do niej. Powrót syna marnotrawnego jest cenniejszy od złota. Wróć! Twój niebiański Ojciec czeka na ciebie. Panie, miej litość dla mnie grzesznika, zawołała zalana łzami opamiętania. Przebacz mi, proszę, moje grzechy. Pomodliłem się o nią i podziękowałem Bogu za jego miłosierdzie. Pokój i radość zagościły w jej sercu. Xiaowei wspięła się na palcach i otarła swoją chustką łzy z moich oczu. Ciężarówka podążała w kierunku mojej rodzinnej wsi. Xiaowei odwróciła się do mnie. Słyszałem, że w tej wsi mieszkał odważny sługa Boży o imieniu Yun. Powiedziała, wiesz, co się z nim stało? Chciałbyś go poznać? Spytałem, chichocząc pod nosem. Słyszałam świadectwo o nim od ludzi z naszego kościoła, odrzekła. Jak mogłabym go poznać? Yun to człowiek, z którym teraz rozmawiasz, powiedziałem, odwracając się do niej. Xiaowei znów wybuchła płaczem i dziękowała Bogu za to, że dał nam okazję się spotkać. Od tego momentu całą drogę trzymała się blisko mnie. Wszyscy więźniowie w ciężarówce przemokli do suchej nitki, nawet milicjanci okryci płaszczami przeciwdeszczowymi, trzymając się w rękach karabiny maszynowe, drżeli na chłodnym wietrze i zacinającym deszczu. Z tego wszystkiego żołnierze przestali zwracać na nas uwagę. Nikt też z publiczności nie przybył na nasz proces, więc go odwołano. Cały dzień był porażką władz.
Na komisariacie milicji rozluźnili nam łańcuchy i sznury. Wszyscy funkcjonariusze zjedli obfity posiłek. Nam dali resztki jedzenia. Xiaowei jako kobietę potraktowali w sposób szczególny. Dali jej bułeczkę mantą. Przyszła z nią do mnie. Bracie Junie, chcę ci oddać moją mantą, szepnęła. Proszę, przyjmij. Nie chciałem jej brać, bo wiedziałem, jaka jest głodna. Gdy zobaczyła, że nie chcę przyjąć jej daru, wybuchła płaczem. Przypomniały mi się słowa Pana. Bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać, aniżeli brać. Dzieje apostolskie dwadzieścia trzydzieści pięć. Dlatego z wdzięcznym sercem przyjąłem dar jej miłości. Przełamałem go i większą jego część oddałem z powrotem Xiaowei. Razem go spożyliśmy, dziękując Panu za obfitą społeczność, jaką mogliśmy cieszyć się ze sobą tego dnia.